Kiedy zaczynasz sprzedaż online, jedną z najważniejszych decyzji jest wybór platformy e-commerce. Dziś porównam dwa popularne rozwiązania: PrestaShop, elastyczne oprogramowanie open source oraz Shoper, najpopularniejszą polską platformę SaaS. Które z nich lepiej pasuje do Twojego biznesu? Zacznijmy więc od początku, czyli od przedstawienia obu platform. PrestaShop to otwarte oprogramowanie stworzone specjalnie do budowy sklepów internetowych. Jako rozwiązanie open source możesz je bezpłatnie pobrać, zainstalować na własnym serwerze i modyfikować według potrzeb. Oznacza to pełną kontrolę nad kodem źródłowym. Możesz dostosować każdy element sklepu do swoich unikalnych wymagań, co doceniają szczególnie firmy z nietypowymi modelami biznesowymi. Shoper to natomiast platforma działająca w modelu SaaS, Software as a Service. Oznacza to, że w zasadzie wynajmujesz gotowe rozwiązanie, w tym także cały hosting, płacąc stałą opłatę miesięczną lub roczną. Na pierwszy rzut oka PrestaShop wydaje się bardziej opłacalna. Przecież można ją pobrać za darmo, ale czy rzeczywiście tak jest? Sprawdźmy rzeczywiste koszty obu rozwiązań. A więc po pierwsze analiza kosztów. Choć sama instalacja PrestaShop jest bezpłatna, prawdziwe koszty zaczynają się dopiero później. Po pierwsze hosting. Potrzebujesz wydajnego serwera, najlepiej dedykowanego, co może kosztować od kilkuset nawet do kilku tysięcy złotych miesięcznie. Następnie płatne dodatki. Profesjonalne szablony graficzne, moduły płatności, integracje z kurierami. Koszt niezbędnych wtyczek to około pięćset tysiąc złotych, ale często jest to znacznie większa kwota. Z drugiej strony Marketplace PrestaShop oferuje ponad dziesięć tysięcy darmowych i płatnych modułów, co daje ogromny wybór funkcjonalności. Największym wydatkiem jest jednak wdrożenie. Bez umiejętności programistycznych trudno stworzyć funkcjonalny sklep. Koszt profesjonalnego wdrożenia oscyluje między kilkoma a kilkunastoma tysiącami złotych, a często sięga o wiele, wiele więcej. Warto jednak zaznaczyć, że te wysokie koszty dają Ci sklep stworzony dokładnie według Twoich specyfikacji. Każdy przycisk, każda funkcja może być zaprojektowana idealnie pod Twój gust. Jeżeli dobrze poszukacie, to w internecie można znaleźć rozmowę z byłym pracownikiem PrestaShop, który w taki sposób opisał model open source. Wiele osób i firm wciąż kojarzy model open source jako darmowy, a nie do końca tak to działa. Można to porównać do kupna mieszkania w stanie deweloperskim. Trudno jest oszacować, ile będzie kosztowało wykończenie i urządzenie go, bo to zależy od wielkości, oczekiwanego standardu, tego czy posiada ogród i tak dalej. Podobnie jest open source. PrestaShop daje klucze do sklepu w stanie surowym. Shoper działa zupełnie inaczej. Zaczynasz od darmowego czternastodniowego testu, bez podawania danych karty, tylko e-mail i telefon. Później wybierasz pakiet odpowiedni dla Twojego biznesu. Płacisz stałą miesięczną lub roczną opłatę i otrzymujesz kompletne wsparcie. Hosting, wsparcie techniczne, automatyczne aktualizacje w z góry ustalonej cenie. Nie musisz zgadywać, ile będzie Cię kosztować prowadzenie sklepu. Wszystko masz przejrzyście wycenione i to właśnie z góry. Kolejnym punktem, który chcę omówić, jest wsparcie techniczne. Co się dzieje, gdy masz problem techniczny? W przypadku PrestaShop Jesteś zdany niestety na siebie. Oprogramowanie jest darmowe, ale wsparcie już oczywiście nie. Możesz szukać pomocy na forach, zatrudnić freelancera lub agencję za dodatkową opłatą i to niestety bardzo często dosyć solidną. Często zdarza się, że firmy oferujące wsparcie dla PrestaShop po prostu znikają z rynku, zostawiając właścicieli sklepów bez pomocy. Myślisz, że przesadzam? To nie jest odosobniony przypadek. Wyobraź sobie sytuację, której doświadczyło wielu przedsiębiorców. Zaczynasz sklep ze współpracą z miłym informatykiem z osiedla. Jednak po roku zamknął on działalność, przebranżowił się na przykład. Niestety żadna inna agencja nie podejmie się z tobą współpracy, gdyż wolą pracować na własnych wdrożeniach i boją się, że w twoim sklepie coś się wysypie, a oni wezmą za to odpowiedzialność. Musisz założyć sklep od początku. Plusem jest duża społeczność użytkowników PrestaShop. Na forach i w grupach na Facebooku znajdziesz tysiące programistów i użytkowników, którzy chętnie dzielą się wiedzą. Dodatkowo PrestaShop udostępnia płatną pomoc techniczną podzieloną na pakiety. Ich koszt to przykładowo od dziewięćdziesięciu euro za pakiet wydajność czy od tysiąca czterystu dziewięćdziesięciu euro za pakiet bezpieczeństwo. Shoper podchodzi do tego inaczej. Wsparcie techniczne jest wbudowane w usługę. Telefon, e-mail, czat, a w pakiecie premium nawet dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Plus rozbudowana baza wiedzy i bezpłatne szkolenia nie tylko z oprogramowania, ale i prowadzenia własnego biznesu online. Wszystko oczywiście po polsku. Jak chcesz się przekonać, zostań na tym kanale na YouTube i możesz tutaj wszystko znaleźć. Kolejny ważny punkt to aktualizacja i bezpieczeństwo. Kluczową kwestią funkcjonowania biznesu są aktualizacje. PrestaShop często sprawia problemy przy przechodzeniu na nowe wersje. Brak kompatybilności wstecznej oznacza, że aktualizacja to często tworzenie sklepu od nowa. Koszt nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Bez regularnych aktualizacji Twój sklep staje się podatny na ataki hakerskie. Musisz też samodzielnie dbać o kopie zapasowe i certyfikat S S L.
Dla niektórych specyficznych firm może to być zaleta. Mogą pozostać na obecnej wersji tak długo, jak tego potrzebują.
W Shoperze te zmartwienia nie istnieją. Aktualizacje są automatyczne i nie zaburzają działania sklepu. Kopie zapasowe robione są codziennie, certyfikat S S L instalowany jest przez specjalistów, a gwarancja dostępności zapewnia, że Twój sklep będzie działał nawet podczas największego ruchu. Kolejnym ważnym obszarem jest łatwość obsługi. Panel administracyjny PrestaShop może być przytłaczający dla początkujących. Każda zmiana w wyglądzie wymaga znajomości przynajmniej P H P, a konfiguracja S E O to prawdziwe wyzwanie.
Dla bardzo zaawansowanych użytkowników ta złożoność może być jednak plusem.
Shoper od samego początku stawia na intuicyjność. Panel jest zaprojektowany tak, aby każdy mógł samodzielnie konfigurować sklep. Zmiany w szablonie, pozycjonowanie, nawet skrzynka mailowa w domenie. Wszystko dostępne jest jednym kliknięciem. Znasz już najważniejsze różnice pomiędzy Shoperem a PrestaShop. Czas więc odpowiedzieć na najważniejsze pytanie. Dla kogo jest dane rozwiązanie? PrestaShop sprawdzi się, gdy prowadzisz bardzo duży biznes z setkami tysięcy produktów, działasz na wielu rynkach zagranicznych poza Europą i potrzebujesz bardzo niestandardowych rozwiązań. Sprawdzi się również, jeśli masz doświadczony zespół programistów i budżet na wysokie koszty wdrożenia i utrzymania.
To także dobry wybór, gdy Twój model biznesowy jest unikatowy, a Twój sklep działa w bardzo niszowej branży.
Shoper natomiast sprawdza się niezależnie od wielkości biznesu. Czy prowadzisz mały sklep z kilkoma produktami, średnie przedsiębiorstwo, czy duży biznes z tysiącami artykułów, platforma skaluje się wraz z Twoimi potrzebami. Obsługuje sprzedaż zagraniczną, wielojęzyczność i różne waluty bez dodatkowych komplikacji technicznych. To rozwiązanie uniwersalne. Równie dobrze sprawdza się, gdy testujesz pomysł na biznes, rozszerzasz działalność stacjonarną, jak i gdy budujesz międzynarodową markę e-commerce. Podsumowując, PrestaShop jako open source daje maksymalną elastyczność, ale wymaga znacznych inwestycji finansowych i technicznych. Shoper oferuje prostotę, przewidywalność kosztów i wsparcie, pozwalając Ci skupić się na tym, co najważniejsze, na rozwoju Twojego biznesu. Jeżeli więc chcesz sprawdzić i przekonać się, że Shoper jest dla Twojego biznesu najbardziej optymalny, rozpocznij czternastodniowy darmowy test Shopera już dziś i przekonaj się, jak proste może być prowadzenie sklepu internetowego. A jeżeli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i zobacz inne filmy, z którymi zagłębisz się w świat e-commerce. A ja bardzo mocno trzymam kciuki za Twój biznes. Powodzenia!